Okej, cześć. E, mam na imię Weronika, jestem alkoholiczką. E, I chciałam właśnie poruszyć temat tego siódmego kroku, bo dla mnie to było wielkie odkrycie, a akurat w Wielkiej Księdze y, krok siódmy zajmuje zaledwie siedem, nie, sześć linijek, e, co też mnie bardzo zdziwiło i jakoś on tak bardzo szybko przeleciał. Ja dopiero z czasem zrozumiałam, o co w nim tak naprawdę chodzi, a było to, dla mnie to była recepta akurat na moje życie i na moją chorą głowę, tak, bo według e, tego, co jest napisane we, w Wielkiej Księdze, to ten krok brzmi dokładnie w ten sposób, to co jest napisane tam. Kiedy jesteśmy gotowi, mówimy tak: mój Stwórco, chciałbym oddać Ci teraz całego siebie z tym, co dobre i złe. Modlę się, abyś usunął teraz ze mnie każdą pojedynczą wadę charakteru, która przeszkadza mi w byciu użytecznym dla Ciebie i moich bliźnich. Użycz mi siły, jako że teraz będę czynił Twoją wolę. Amen. W ten sposób postawiliśmy krok siódmy. I to jest takie bardzo, bardzo krótkie, a, a u mnie właśnie to wszystko polegało na tym, że ta głowa była cały czas rozpędzona i skupiona na tych wszystkich brakach i, i jak ja zmieniłam tą swoją perspektywę, ten punkt widzenia i zaczęłam postrzegać swoje życie inaczej, to nagle okazało się, że to życie jest naprawdę zupełnie inne i przekonałam się, że ja przez ten cały czas żyłam w swojej głowie. Myślę, że takim idealnym y, przykładem w zasadzie jest y, moja obecna relacja. Ja byłam przekonana, że mój partner kompletnie nie jest osobą, która jest dla mnie, y, bo on powinien zrobić to, tamto i tak dalej, nie wiem, powinien być y, wyższy, powinien, y, nie wiem, zmienić kolor włosów i, i nie wiem, pójść na siłownię i nie wiadomo, co tam ze sobą robić, tak? Albo nauczyć się rozmawiać o uczuciach, emocjach, bo ja byłam bardzo skupiona na tym po terapii. I jak ja zaczęłam patrzeć na, na tą relację właśnie z perspektywy nie braków, tego, co ja bym chciała w nim zmienić, tylko z perspektywy tego, co ja mam w tej relacji, co ja od niego dostaję, to się okazało, że ja jestem w związku, o którym marzyłam, nie? I to, to było niesamowite i, i ja byłam gotowa się rozstawać, a dzisiaj planujemy ślub. <laughs> Tak to wszystko w zasadzie się e, przewróciło. Też właśnie tak w poszukiwaniu więcej informacji na temat samego kroku siódmego ja e, bardzo też lubię i polecam mm, dwanaście kroków i dwanaście tradycji, e, bo też jest to super tam właśnie napisane. Pozwolę sobie fragmencik przytoczyć. Umiejętność robienia wrażenia ludzi porządnych i moralnie bez zarzutu ułatwiała nam zdobycie tego, na czym naprawdę nam zależało. Ale ilekroć musieliśmy wybierać między charakterem a przyjemnością, troska o szlachetność charakteru ginęła w pogoni za urojonym szczęściem. Rzadko traktowaliśmy kształtowanie charakteru jako cel sam w sobie, wartość, o którą warto było zabiegać bez względu na jej przydatność w zaspokajaniu naturalnych popędów. Nigdy nie dążyliśmy do tego, aby podstawą codziennego życia uczynić uczciwość, tolerancję oraz bezinteresowną miłość do ludzi i Boga. I to też jest taki fragment, który właśnie Oddaje to, co ja, ja przeżyłam w swoim życiu, czyli e, taką pogoń za tym urojonym szczęściem, bo zawsze twierdziłam, że jak zrobię coś, to będę, moje życie, nie wiem, będzie lepsze, ja będę e, szczęśliwsza, będę, nie wiem, atrakcyjniejsza, bardziej spełniona i nigdy się tak, nigdy się tak nie działo, tak? Ilekroć osiągałam coś, co, za czym tak goniłam i czego bardzo pragnęłam, nie potrafiłam się z tego cieszyć, tak? Bo e, wszelkie sukcesy oczywiście opijałam, wszelkie porażki również no, musiałam te smutki zapijać, więc nigdy, nigdy nie potrafiłam się cieszyć tym, co, co jest i tym, co właśnie y, ja mogę zrobić, jeżeli będę tu i teraz, w tej obecnej chwili. I to jest, to jest dla mnie bardzo ważne i też właśnie moja sponsorka zawsze mi tłucze do głowy: Weronika, tu i teraz, dwadzieścia cztery godziny, bo ja mam bardzo duże skłonności do wybiegania e, w przód i, i właśnie ja byłam złożona z uraz, z lęków i z tych braków. Ja się cały czas skupiałam na tym, czego nie mam, na tym, co bym mogła mieć i na tym, co muszę zrobić, żeby coś tam osiągnąć, tak? I, i żyłam właśnie też w tych urazach i w tych lękach, ale przede wszystkim no, u mnie no, największym zabójstwem były te braki, bo ja ciągle porównywałam się do innych, ciągle myślałam o tym, czego nie mam, co muszę zrobić, żeby e, osiągnąć jakieś tam różne rzeczy, nie wiem, swoje mieszkanie i tak dalej, bo twierdziłam, że to ma jakąś wartość. Dzisiaj te moje wartości się kompletnie zmieniły e, i nauczyłam się patrzeć właśnie na swoje życie z pozycji wdzięczności. I, I to jest dla mnie super, bo ja nauczyłam się po prostu być tu i teraz i doceniać to, co mam, a nie gonić właśnie za tym urojonym szczęściem, za tym, co, co może mi te szczęście przynieść i kompletnie gdzieś przestały być dla mnie istotne rzeczy materialne, które kiedyś, no w ogóle zasobność portfela była dla mnie bardzo ważna i, i teraz po prostu tego nie mam, tak? Nie mam tego obłędu finansowego, tego jakiegoś lęku i niepokoju, bo ja po prostu wiem, że będę miała tyle, ile powinnam mieć i tyle, ile potrzebuję i póki mi na nic nie braknie, to się tym po prostu nie przejmuję. I jak przestałam też liczyć te pieniądze, to nagle się okazało, że one są. Bo im bardziej je liczyłam, tym mniej jakby ich było. Przestałam się też skupiać po prostu na tym, co będzie, tylko staram się żyć dniem dzisiejszym. I też właśnie jak przed meetingiem rozmawialiśmy o tym działaniu siły wyższej i o tej całej spikerce, to właśnie też no taką, mam bardzo trudną sytuację teraz gdzieś w domu i, i właśnie stwierdziłam, że muszę się oddać właśnie na działania A A, żeby trochę się od siebie oderwać i, i podziałać coś dla innych, że może wtedy ja znajdę trochę ukojenie dla swojego e, bólu. Po prostu mój rodzic zachorował poważnie I, i gdzieś potrzebowałam dać ujście tym emocjom i jakoś to, że tak powiem, przepracować. I właśnie myślałam też o tym, żeby zadzwonić do mojej sponsorki, żeby gdzieś tam porozmawiać o tej sytuacji. I w tej chwili do, dosłownie ona zadzwoniła, czy udzielę tej spikerki. Ja mówię, no jasne, nic nie robię, więc, yy, więc czemu nie? Bardzo chętnie. Jeżeli mogę komuś pomóc, to, to zawsze chętnie pomagam. I to jest właśnie też ta bezinteresowna miłość do, do właśnie do ludzi i do Boga, o której e, czytałam. Ja tego wcześniej nie miałam. Ja zawsze musiałam mieć jakieś korzyści z tego, co ja dla innych zrobię. Nie umiałam tak bezinteresownie komuś po prostu pomóc, y, coś zrobić, coś podpowiedzieć, nie wiem, doradzić i tak dalej. E, tylko zawsze musiało, musiałam mieć z tego jakieś korzyści i musiało się to wiązać właśnie e, z czymś, z czymś dla mnie. A dzisiaj tego kompletnie nie mam i jestem w stanie poświęcić właśnie piątkowy wolny wieczór, żeby pogadać sobie przed monitorem. Ale jeżeli chociaż jedno moje słowo dotrze do przynajmniej jednej osoby tutaj, to, to wiem po prostu, że było warto. Też kiedyś na, na właśnie jakimś meetingu był zaproponowany temat trzy rzeczy, które moglibyśmy powiedzieć sobie ileś lat wcześniej, tak dziesięć lat powiedzmy. I też właśnie nad tym bardzo intensywnie myślałam, bo u mnie to nadal się wiązało z tymi brakami i ja gdziekolwiek nie, po prostu nie spojrzałam, to u mnie wszystko opierało się na tym, czego ja nie mam, na tym, za czym ja dążę. I właśnie jak nawet myślałam o tych trzech rzeczach, to, to pierwszą, która, e, którą ja bym sobie powiedziała, to to, że jestem wystarczająca, bo ja zawsze czułam się niewystarczająco dobra i zawsze czułam, że, że jest ze mną coś nie tak. E, nie potrafiłam się też kompletnie odnaleźć w emocjach, ja przed nimi uciekałam do tego stopnia, że jak na, na sesji terapeutycznej moja terapeutka zapytała mnie: Weronika, czego potrzebujesz, żeby się lepiej poczuć? Co czujesz i jakie są twoje potrzeby? To ja nie byłam w stanie jej w ogóle odpowiedzieć na to pytanie. Ona mnie tym pytaniem kompletnie rozwaliła, bo ja nie byłam w stanie określić nawet swoich potrzeb, tak? Bo ja zawsze żyłam gdzieś tam pod, mm, pod taki, po, układałam swoje życie pod życie innych, żeby tylko nikt nie powiedział e, o mnie czegoś złego, bo ja żyłam w takim przeświadczeniu, że ja nie jestem wystarczająca i muszę po prostu gdzieś podążać za innymi, żeby oni tego nie zauważyli. E, więc to jest taka pierwsza rzecz, którą ja bym sobie właśnie powiedziała, że jestem wystarczająca i jestem dobra taka, jaka jestem. I taka właśnie powinnam być. Mm. Druga taka rzecz, którą ja sobie myślałam, e, co bym sobie powiedziała, to, to na pewno właśnie To, żeby się nie bać tego, co będzie, bo, bo wiem, że nie zamykają się jedne drzwi, jeżeli nie otwierają się drugie. To jest takie może bardzo proste, ale, ale wiem, że tak jest i, i ja żywię głęboką nadzieję w to, że tak jest i wielokrotnie się o tym przekonałam. Zawsze, kiedy coś się w moim życiu kończyło, to zaczynało się coś, co e, zdecydowanie lepiej, nie wiem, pasowało do mojej wizji, czy, czy do czegokolwiek, w czym czułam się po prostu bardziej szczęśliwa. E, I odkąd przestałam w ogóle tak kierować tym swoim życiem i naprawdę powierzyłam się tej sile wyższej, mimo tego, że przychodząc do A A kompletnie e, ja nie, nie czułam się osobą wierzącą ani religijną, chociaż oczywiście to nie jest to samo i absolutnie tego nie mylić, ale gdzieś tam byłam bardzo daleko od Boga, od jakiejś wszelkiej modlitwy. Dla mnie to wręcz było upokarzające, że ja, która wiem wszystko, muszę, nie wiem, klękać i prosić kogoś, kogo nawet nie widzę, o to, żeby coś dla mnie e, zrobił. No, dla mnie było to po prostu straszne i ja bardzo się odsunęłam gdzieś tam od, od takich rzeczy. Mm, I było mi nie w smak, jak przyszłam oczywiście do wspólnoty, ale byłam bardzo zdesperowana, bo nie pomogła mi terapia, nie byłam się w stanie odnaleźć i stwierdziłam, że jak ma to jak tak wyglądać to życie, to ja po prostu dziękuję bardzo, bez tego alkoholu to, to nie. Ja przestałam pić, jak miałam dwadzieścia trzy, cztery lata, dwadzieścia cztery miałam, jak przestałam pić. No dzisiaj mam dwadzieścia siedem, nie piję trzy lata i, i moje życie się kompletnie zmieniło. I właśnie tym największym odkryciem to był, był ten krok siódmy, który dał mi taką nieopisaną wolność, że ja w końcu zrozumiałam, że ja mogę mieć to, co mam i ja mogę być z tego szczęśliwa. Ja nie muszę wiecznie po prostu gonić za jakimiś brakami, e, szukać wypełnienia jakiejś pustki i deficytów, no bo no nie na tym życie polega. I po prostu nauczyłam się żyć tu i teraz, cieszyć się z tego, doceniać i podchodzić do tego życia z wdzięcznością. I w moim życiu było wiele takich sytuacji, nawet ostatnia praca też oczywiście przyszła, mówię, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba, ta się na mnie źle patrzy, a on jakoś się dziwnie do mnie odezwał i ja po trzech godzinach już byłam gotowa składać wypowiedzenie. Po czym sobie mówię, dobra, halo Weronika, bo tak to nigdy niczego nie osiągniesz i jak będziesz wiecznie przed wszystkim uciekała, tak? Ale to na pewno też wyszedł tutaj e, mój lęk przed opinią innych, lęk przed odrzuceniem, e, właśnie przed tym, że ja mogę nie być wystarczająco dobra, tak? Że ja nie spełnię czyichś oczekiwań e, w tej pracy. Jak zawsze poszukuję pracy, to też e, mam w sobie takiego trochę sabotażystę, takiego właśnie wewnętrznego krytyka, że ja coś tam dostanę tą pracę, ale potem wkręcam sobie w tą swoją głowę i ta pralka po prostu rusza, że ktoś po prostu zauważy, że ja jestem niekompetentna, chociaż tak nie jest, tak? I wiem, że jestem, no, że, że potrafię się odnaleźć w wielu tam pracach i, i, i jestem generalnie, uważam się za całkiem niezłego pracownika. Mm.
Ale jednak ten, ten lęk zawsze przed tym był. No i nawet właśnie w tej ostatniej pracy, jak zaczęłam patrzeć, podeszłam po prostu z wdzięcznością, że ja tą pracę mam. Wynagrodzenie nie najgorsze, patrząc na obecne, nie wiem, czasy, tą inflację i to wszystko. I zaczęłam patrzeć z perspektywy właśnie wdzięczności, z tego, co mi ta praca daje. To się okazało, że to też jest całkiem fajne miejsce, tak? Bo, bo ja po prostu weszłam i chciałam już sobie ustawiać wszystko, wszystko po swojemu. Też może ze względu na to, że pracuję na takim, na stanowisku po prostu kierowniczym, zarządzającym, to ja już sobie wymyśliłam w tej swojej głowie, że ja sobie przyjdę i ułożę wszystko tak, jak mi będzie pasowało i, i tak będzie najlepiej. No ale jak się już zetknęłam z jakimiś schematami, procedurami, które tam są, to byłam z tego bardzo niezadowolona, że ja się muszę dostosować, bo mam, mam z tym po prostu problem, tak? Ja lubię się czasem porządzić e, i, i bywam egoistką i bardzo często moja głowa ucieka, odlatuje. E, I, i dzisiaj już wiem, że to też jest normalne, że różne rzeczy i różne myśli w mojej głowie się samoistnie po prostu myślą i nie do końca mam wpływ na to, co ta moja głowa produkuje, ale mam wpływ na to, co ja wypuszczę na zewnątrz, co ja powiem właśnie do ludzi. I, i dzisiaj jest to dla mnie też wielki dar, z którego regularnie korzystam i, i dzięki temu chyba lepiej radzę sobie ze złością i bardziej kontroluję to, co mówię. Przestałam po prostu ranić innych, bo wcześniej to, co mi ślina na język przyniosła, to, co ja już miałam w tej głowie, to ja od razu musiałam to światu pokazać, a bardzo często były to po prostu myśli podyktowane jakimś, jakąś taką złością, tak? Taka pierwsza reakcja. E, bardzo często, nie wiem, czegoś nie rozumiałam, a już oczywiście się wypowiadałam. I, i to w zasadzie niszczyło wiele moich relacji, ja przez to krzywdziłam bardzo du- dużo osób e, i po prostu ciężko mi z tym było. Więc cieszę się, że ja dzisiaj jestem w stanie powstrzymać ten swój język i nie muszę dzielić się ze światem wszystkim, co ja sobie w tej głowie myślę, tak? No moja głowa jest chora i ja się z tym po prostu pogodziłam, tak? Też właśnie taka istotna część tego kroku siódmego, e, właśnie zwróciliśmy się do niego w pokorze, aby usunął nasze braki. Ta pokora, to, to też jest coś, gdzie ja się po dwudziestu pięciu <laughs> latach życia w zasadzie dowiedziałam, czym jest pokora. E, I jak byłam właśnie, pamiętam, na warsztatach A owskich, to było właśnie pytanie, czym jest ta pokora i autentycznie ja musiałam wziąć telefon i po prostu wyszukać słowo pokora, bo nie byłam w stanie powiedzieć tak sama, czy co to oznacza. Jak, jak w ogóle przeczytałam definicję słowa pokora, także jest to akceptacja po prostu tej rzeczywistości, podejście właśnie z taką pokorą, czyli z akceptacją do tego, co, co w tym życiu mamy.
To, to mi to po prostu trochę mnie zbiło z tropu, bo ja zawsze twierdziłam i myślałam i tego byłam też nauczona, że ta pokora to jest moment, w którym ja powinnam przepraszać, że ja coś zrobiłam źle, tak jak nie wiem, w szkole. Boże, Weronika, ty nie masz w sobie za grosz pokory. I ja twierdziłam, że ja po prostu muszę przeprosić, że ja zrobiłam coś nie tak. Ale wiem, że to, że to było po prostu błędne rozumowanie. Ta pokora to jest coś, co w ogóle bardzo ciężko przychodzi mi dzisiaj i, i wiem, że, wiem, że czasem tej pokory mi braknie, ale na pewno jest jej dużo, dużo więcej. Właśnie te podejście z akceptacją wiąże się również z tym odrzuceniem braków, bo jeżeli akceptujemy to, co mamy, to nie widzimy tych braków, tylko dostrzegamy z wdzięcznością to, co nam po prostu te życie daje, to, co, to, co nam wskazuje siła wyższa. I, i dzisiaj dla mnie to jest właśnie sposób na moje życie i, i to jest krok, który absolutnie zmienił wszystko, który zrozumiałam dopiero po jakimś czasie, ale dał mi naprawdę dużo więcej uwolnienia i swobody niż na przykład krok czwarty czy piąty. To jest bardzo ciekawe. I chyba tyle, dzięki.
Super, dzięki. Dzięki Weronika za